Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tu ExTazer i to jest pierwszy odcinek poradnikowego Minecrafta. Dziś wam pokażę, jak zrobić y, takie dwie fajne pułapki na mobki albo na graczy. No, także zaczynamy. Pierwszą pułapką jest taka pułapka jakby drzwiowa, jeżeli to tak można nazwać. Wchodzimy do środka, płytka naciskowa się zamyka i my w tym czasie się tu dusimy pod wodą. To też działa na mobki, ale na graczy wątpię, że to zadziała. Um, dobrze. Jak już, to może zadziałać tylko i wyłącznie na, nasz, yy, na działce. Gdy ktoś nam wbije na działkę, wejdzie do tego i on nie może się wydostać, ma zablokowane drzwi. Druga pułapka to jest taka, że wchodzimy tu i to się tutaj, tutaj zamyka. I ani do góry, ani nigdzie. Nie da się wyjść. To też działa na działce. No. Pierwsze co, pokażemy tą pułapkę. Yy, potrzebujemy yy, takie, yy, nie potrzebujemy zbytnio dużo miejsca. Robimy tak, tu, tu i tu, tu. I kopiemy dwa, jedno w dół. O tak, żeby tu były dwie kratki. Yy, tutaj dajemy pistony lepkie, lepki, piston, piston, trzy pistony, cztery nawet, sorki. Tutaj trawa, trawa i tu. Tutaj dajemy redstone, na to ziemię. Tutaj dajemy płytkę naciskową i budujemy tu raz, dwa, trzy i w bok. I pułapka jest gotowa. Yy, działa to na każdej wersji Minecrafta. Bardzo fajnie się sprawdza. Dobrze, teraz zaczniemy budować drugą pułapkę. Jest ona w bardzo prosty sposób budowana. Kładziemy tylko tutaj płytkę i kładziemy drzwi w taki sposób. Tu. Yy, Teraz tutaj kamień, kamień, to niszczymy i nalewamy tutaj wody. I wchodzimy do środka. I to się zamyka. A my się dusimy. Tą pułapką y, można y, dookoła domku obstawić cało, cały, cały domek obstawić tymi pułapkami. Także jak mobek się zbliży do waszego domku, będzie chciał wejść na tą działkę, wejdzie do pułapki. Trzeba pułapkę przy pułapce budować dookoła. Dobrze, dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, polecajcie mój kanał. Na razie, cześć i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Także narka.